Co to jest ewangelizacja w dzisiejszych czasach?
To jest to, co robił Chrystus, chodząc po Izraelu.
No ale teraz ludzie chodzą, jego tu nie ma.
No ale on też był człowiekiem wtedy i on żyje w inny sposób, więc ktoś musi go nieść teraz.
No a, a kto?
To, to co on mówił, to teraz, to teraz my musimy to nieść, jeżeli w ogóle mamy coś do niesienia.
Ale fajne to, spodobało mi się powiedzenie nieść Chrystusa, a nie mówić o Nim, bo przecież w ewangelizacji chodzi, e, myślimy może przede wszystkim o jakimś mówieniu, e, a chodzi też chyba o takie niesienie Chrystusa po prostu swoim życiem.
Jeżeli to nie ma przełożenia z mojego wnętrza, z mojego życia, z mojego doświadczenia konkretnego, że, że Chrystus ma moc nad moim życiem, że to życie się zmienia, to ci, co słuchają, zawsze, zawsze będą widzieli fałsz.
Witam. Jesteśmy w tej parafii, głosimy dobrą nowinę, że Bóg kocha człowieka w każdej sytuacji, że nie ma dla niego sytuacji niemożliwej, bez wyjścia.
Dzień dobry.
I ja jestem tego świadkiem, doświadczyłem tego w swoim życiu, że Bóg...
Cieszy mnie to, cieszy mnie. Ja jestem katolikiem, też wierzącym. I cieszy mnie to, że chodzicie i szerzycie taką wiarę.
Świetnie. Mogę powiedzieć jeszcze swoje doświadczenie, jak pan może chwilę, to, to bardzo proszę.
Nie wiem, nie bardzo. No nie bardzo, nie bardzo. Chwila to jest.
To ja z panem podejdę, podprowadzimy pana trochę.
No, no chętnie, proszę.
I mówię zawsze, zawsze to samo. Zaczynam od tego, że jestem posłany tutaj z tej parafii na ulicę, by przepowiadać dobrą nowinę. To, co robił Jezus, zrobił w moim życiu. A co zrobił, no to konkretnie to, że wyrwał mnie z niewoli po pięciu latach bycia w niewoli narkotyków. Wyrwał mnie w jednej chwili dosłownie. I to właśnie w kościele, w tej konkretnej parafii świętego Augustyna.
Idźcie i ogłoście moim braciom, niech idą do Galilei.
Jak zaczynałam być na drodze, żyłam w ciężkim grzechu, żyłam w związku z dziewczyną, bo moja historia życia jest taka, że nie byłam w stanie stworzyć związku z mężczyzną, bo obraz mężczyzny miałam zupełnie zniszczony w głowie. I jeszcze będąc w kościele na drodze, w tym związku trwałam, trzymałam się go rękami i nogami. I Pan Bóg mnie z tego uratował. I to było doświadczenie jedno z potężniejszych w moim życiu, które dało kolejne doświadczenie, które mogę zawsze wspominać, kiedy tracę wiarę. To było to, że po, po tym, jak doświadczyłam sama, do czego jestem zdolna, mogłam wybaczyć mojemu ojcu, kiedy zobaczyłam go w całej jego nędzy.
Kiedy miałem dwanaście lat, mój tata związał się z kobietą i zostawił naszą rodzinę. Natomiast gdzieś tam głęboko było dla mnie ciężkie to, że nie chciał się potem z nami kontaktować. Sam poszedłem na katechezy. <clears throat> No i tam rzeczywiście zacząłem szukać tego ojca, którego, który gdzieś tam głęboko cały czas we mnie było wszczepione to poszukiwanie ojca, tej relacji z ojcem. I rzeczywiście tam znalazłem tą relację z Panem Bogiem.
Idźcie i ogłoście moim braciom.
Rozpoznaję narkomanów z daleka. Wiem, że ten bierze herę, ten bierze amfę, bo ma, jest zbyt nadpobudliwy, a ten ma takie oczy, źrenice szerokie, że na pewno pali marychę albo haszysz i to widać gołym okiem. Podchodzę do nich i mówię, słuchaj stary, jest dla ciebie wyjście, o ile chcesz, bo często jest tak, że ludzie nie chcą wyjść z tego. E, mówią, ja jeszcze mam czas, ja biorę sportowo, e, mnie to nie dotyka.
Bardzo często można się spotkać z tym, że ludzie odrzucają nas, nie chcą nas słuchać, dlatego, bo myślą, że jesteśmy świadkami Jehowymi. Pierwsze takie wrażenie. Natomiast potem jak się rozwija w trakcie rozmowy, że tak naprawdę no, oni sami mówią, że widzą różnicę, bo, bo jest kwestia tego, że no, świadkowie Jehowy raczej mówią o tym końcu świata, podając te różne daty i tak dalej. Na, natomiast to, co nas odróżnia w trakcie tej ewangelizacji, to jest to, że my zaczynamy od tego naszego doświadczenia, że mówimy o tym, kiedy my w swoim życiu spotkaliśmy Jezusa Chrystusa, gdzie jest to przejście Pana Boga w naszym życiu, ta Pascha.
Ja też byłam bardzo pogubiona i też szukałam różnych możliwości na swoje życie. Szukałam naprawdę odpowiedzi na cierpienie, na sens życia, nie wiem, filozofii w różnych historiach Wschodu. Też na to się nałożyła moja historia, prawda, życia takiego dosyć trudnego gdzieś tam w barakach, gdzie widziałam mnóstwo ludzi, którzy, nie wiem, pili, którzy umierali, którzy się zabijali, zapijali. I zazwyczaj, kiedy opowiadam o tym, że, że jakby wiem, że tak jest, że moje życie tak wyglądało, ale że wkroczył Pan Bóg w to wszystko, że jestem w stanie wybaczać, reakcja jest, reakcja jest taka, że ludzie zaczynają słuchać. Też pamiętam kobietę taką psychicznie chorą z depresją, która mówiła, że niedawno chciała popełnić samobójstwo. I kiedy my ją zaczepiłyśmy, ona powiedziała tak, właśnie na was tutaj czekam, czekam. Nie chciała, nie chciała od nas odejść.
Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi.
Takie świadectwa, które mówią, że spotkali człowieka, który mówił, powiedział im, że właśnie miał popełnić dzisiaj samobójstwo. Albo drugi, który szedł do sądu Złożyć papiery rozwodowe.
Aha.
I po tej rozmowie powiedzieli, tego nie zrobię. I teraz, jeżeli idzie tysiąc osób na, na miasto czy na Europę, i dla tej jednej osoby warto to zrobić.
Na drodze co jakieś dwa trzy lata jeździmy na spotkania Światowe Dni Młodzieży. To jest zawsze okazja, żeby wychodzić na ulicę i dawać trochę nadziei tym ludziom, gdzie jesteśmy. Zawsze to jest w innym kraju. Więc były sytuacje, że, że miałam odwagę podchodzić i też w, w nie swoim języku, po angielsku mówić to moje doświadczenie. Czy w Toronto, czy w Australii, jak byliśmy, też we Włoszech. I widziałam, że to ludzi zatrzymywało, chociaż na chwilę.
Pamiętam, jak szliśmy przez Jerozolimę, śpiewając pieśni neokatechumenalne, przez sam rynek, po prostu między tymi straganami, zupełnie jak to było kiedyś w Starym Testamencie. I jak na nas spluwali, bo, bo chyba jednak wtedy w całości, wydaje mi się, że ja, ja przynajmniej to tak czułam, tak, że, że jednak no to, to nie nasza siła, nie? Że, że to jest siła Chrystusa, że, że trochę wyglądamy na ludzi szczęśliwych.
Czy każdy katolik powinien ewangelizować w życiu? Żeby, żeby, żeby świecić, tak jak ta świeczka, bo jak
Każdy.
Trochę.
ewangelizuje, to ma światło.
Bardzo bym się bał pewnej akcyjności. Tego, że mówimy, że jest pewien obowiązek i teraz będziemy nieść za wszelką cenę. Ja bym tego tak nie widział. Jeżeli nie mam dość pewnego, chociaż minimalnego doświadczenia, że Bóg zmienia moje życie, że mam moc realną, to co, z czym ja będę szedł? Z hasłami, hasłami partii katolickiej albo z hasłami z katechizmu? Nie. Ja muszę mówić prawdę swoim życiem. To jest pierwsze. Ale jeżeli ktoś mnie zapyta, to żebym mógł, jak mówi Pismo, zdać sprawę z mojego doświadczenia, z mojej nadziei.
Gdybym nie głosił Ewangelii.